I teraz przechodzimy do 10 tysięcy złotych. No i tutaj pierwsza moja propozycja to naprawdę jest sztosik, naprawdę genialny rower w tych pieniądzach i szczerze powiedziawszy te wszystkie rowery, które mam dalej, to w sumie można sobie jako takie wtrącenie do tego, bo ten rower jest naprawdę genialny, a mówię o Meridzie Silex 4000 rower. Jest to pierwszy rower w zestawieniu, który ma karbonową ramę. I uwaga, to nie jedyna rzecz karbonowa w tym rowerze, ponieważ oczywiście widelec jest karbonowy, ale uwaga, też jest sztyca karbonowa. Prześwit standard 45 mm i uwaga, opony z tym samym szerokością, a są to Maxxis Ramblery. Czyli znowu nie musimy tutaj zmieniać opon, żeby dojść do granicy prześwitu. Kolejna rzecz, dużo insertów. Jest to rower, który możemy wykorzystać do ścigania się, ale też możemy go wykorzystać w takich bardziej bikepackingowych eskapadach, więc naprawdę świetny rower. I tutaj do 10 koła będziemy mieć prawie same GRX. Jak sobie zobaczycie na przedział ten cenowy, to króluje GRX w różnych formach, albo 6000, albo 4000, albo 600, albo 400, to nie ma znaczenia. Tutaj w Silexie co prawda jest ten najniższy 400, 2 na 10, ale i tak jest to bardzo dobry napęd, tym bardziej, że przedni hamulec ma tarczę, jak dobrze pamiętam, 180 mm, więc naprawdę to jest w sumie chyba rzadkość w gravelach, że daje się tak dużą tarczę, więc hamowanie będą na pewno świetne. Geometria jest naprawdę gravelowa, taka typowo gravelowa. Tutaj widać, że ten rower jest naprawdę przemyślany. Jeśli chodzi o Meridę, miałem Meridę, więc troszkę tak jest w moim sercu ta marka, ale szczerze powiedziawszy, tak obiektywnie, bo też miałem kontakt z wieloma Meridami i one są naprawdę dobrze skonstruowane, są w naprawdę dobrych komponentach i jak najbardziej, jeśli interesujecie się, to polecam tą markę. Tak z samego doświadczenia. Natomiast tutaj w Silexie problem jest taki, że przy każdym rozmiarze ramy, a jest ich aż 6, czyli jest naprawdę całkiem nieźle, mamy w każdym rozmiarze 80 mm mostek. No, inni producenci dostosowują długość mostka, natomiast tutaj nie i uważam to za lekką wadę, bo to też powinno mieć znaczenie. I co ciekawe, jest tu też mocowanie Fidlock. Nie widziałem tego na zdjęciach, szczerze powiedziawszy, ale podobno jest tam przy dolnej rurze i dzięki niej można montować różne akcesoria tam związane z Fidlockiem. Fajna sprawa. Natomiast wady, No są, niestety, nie da się ukryć. No, na czymś musieli przeoszczędzić. I tutaj wadą są koła, które są też na kulkach. No sorry, za 10 tysięcy rower to by się przydało maszynówki, chociażby nawet jakieś podstawowe. No i oczywiście problem rowerów za 10 koła, który się pojawia i to będzie praktycznie w każdym modelu, to to, że wszystkie przewody są poprowadzone w rurze sterowej przez stery. Kto się męczył z wymianą linki w takim rowerze, no to wie, o czym mówię. No i honorable mention w przypadku tego roweru, no to też będzie rower takiej marki dość popularny, a jest to Giant Revol Advance 2. Co prawda on kosztuje tam drogo, znacznie powyżej budżetu, natomiast teraz widziałem, że na stronie Gianta jest on na promocji, kosztuje 10 699 zł, a jest na GRX-ie, lepszym GRX-ie, bo tam jest seria 600. Też rama jest karbonowa, ze sztycą karbonową. Przewody są normalnie poprowadzone, natomiast z tyłu też mamy flip chipa, czyli można sobie dostosować długość tylnego chainstaya. Kolejna moja propozycja, no to jest znowu polski producent, a jest to Rondo Ruut AL1 2X. Jest to bardzo nietuzinkowy rower, który wygląda bardzo tak ciekawie, natomiast z drugiej strony nie charakteryzuje się jakimiś specjalnymi rozwiązaniami. Taki po prostu dobrze wyposażony rower, bez żadnych jakichś wodotrysków, bez żadnego wow i w ogóle. Ciekawa rzecz jest w nim taka, że w okolicach suporty, tam od dołu, mamy schowek na narzędzia, na skuwacz łańcucha, na klucze podręczne, więc to jest mega fajne rozwiązanie. Natomiast zmniejsza to prześwit między ramą i nie wiem, czy jeśli pojeździmy sobie w terenie, to po prostu tego nie rozwalimy. Napęd GRX 400, czyli podstawowy. Natomiast i tak jest to dobry, bardzo dobry napęd. Opatentowane rozwiązanie Rondo, czyli oczywiście Twin Chip, czyli można sobie zmieniać geometrię, więc to jest też na spoko. Geometria taka zachowawcza, no nie ma tutaj jakichś fototrysków, tak jak mówiłem. Nie ma tego efektu wow, jeśli chodzi o specyfikację. Z drugiej strony mam, no może i oprócz jednej, a są to opony, bo są to Pirelli Gravel ATV i naprawdę są to bardzo dobre opony. Moim zdaniem nie trzeba nic tu dodawać. No i oczywiście możliwość montażu dropera.
Jeśli ktoś chce, no to jest taka możliwość. I jeszcze honorable mention, też Rondo, ale Mylx i ST, czyli Mylx na stalowej ramie. Jest to jeszcze bardziej nietuzinkowy rower na bardzo zbliżonych komponentach, natomiast jest to rower z bardzo zabawową geometrią, więc jeśli ktoś chce pojeździć sobie bardziej w terenie, no to bardziej polecam Mylxa, natomiast jeśli ktoś chce takie mieszane warunki, no to Ruta. I tak woli tutaj wtrącenia, no to powiem, że w sumie w przedziale 10 tysięcy złotych, no to szczerze powiedziawszy trzeba się troszkę postarać, żeby kupić rower, który będzie zły. To naprawdę teraz jest rynek tak mocny, tak bardzo konkurencyjny, że ciężko znaleźć rowery, które będą jakoś nieodpowiednie, które po prostu nie warto kupić. Teraz moja trzecia propozycja jest do 10 tysięcy złotych, a jest to też polski producent, ciekawe. Jest to Kross Esker, ale TR. I on się różni od tych innych normalnych Eskerów, między innymi tym, że ma amortyzator RockShoxa Rudy. To jest akurat wersja Ultimate, czyli jest bardzo dobrze. Poza tym, jeśli chodzi o napęd, to mamy tutaj muleta, czyli mamy GRX-a połączenie z Deorką, to znaczy z tyłu mamy przerzutkę Deorkę, dzięki czemu w rowerze jest kaseta uwag aż 1051, więc naprawdę taki rower, którym można podjechać praktycznie wszędzie. Kolejna rzecz, oczywiście dobre koła WTB. WTB jest producentem całkiem dobrych kół i całkiem nie najgorszych opon. Natomiast tutaj nie ma opon WTB, ponieważ tutaj mamy też ciekawostkę, mamy naprawdę świetne opony i to opony takie dość nietuzinkowe, bo mamy Schwalbe Thunderbolta. One są przez bardziej pod 29 cali i jest to naprawdę szeroki kapeć, bo tam może być na 2,4, 2,35 cala szerokości, więc naprawdę to jest szeroka opona. Niestety Kross nie podaje dokładnie, jaka jest szerokość opony. I oczywiście nie może się obejść bez wad. No i tradycyjnie przewody wpuszczone w sterówkę. Znowu zaś mamy mechaniczne, którym się trzeba męczyć później i będzie z tego dużo, naprawdę dużo problemów. No i tak na upartego, bo w sumie ciężko to znaleźć w tym rowerze coś, co by nie pasowało, oprócz tego, że no moim zdaniem jakość wykonać czasami w crossach no woła o pomstę do nieba. Tak, tutaj też można na siłę znaleźć to, że mamy tam tutaj bębenek Microspline'a, więc odpadają tańsze opcje na Hyperglide. No ale z drugiej strony mamy bardzo dobrą kasetę ze świetnym napędem. I Honorable Mention. No i tutaj też będzie cross, ale tym bardziej będzie Esker 7.0. On jest już karbonowy w tej samej cenie, natomiast to jest taki gravel dla bardziej ludzi, którzy no, chcą po prostu mieć takiego tradycyjnego gravela. O rany, tradycyjny gravel, do jakichś czasów to my doszliśmy. Natomiast jeśli ktoś nie chce takiego tradycyjnego gravela, no to mam dla Was propozycję czwartą, a jest to włoski producent Cinelli Hopodleg Geo. A cóż to jest za ten rower? Otóż proszę ja Was ciebie, jest to rower, tak w sumie naprawdę rower górski na sztywnym widelcu z barankiem, ponieważ tutaj mamy możliwość zamontowania opon. Uwaga, 29 na 3 cale. To już nawet w bardzo wielu rowerach górskich, nie wiem, endurówkach i tak dalej, nie mamy takiej opcji, a tutaj mamy w gravelu taką opcję. Natomiast nie ma róży bez kolców i tutaj jak to Włosi musieli zrobić jakiś miszmasz i tutaj zrobili miszmasz, jeśli chodzi o napęd, bo tutaj jest totalnie porąbane wszystko ze wszystkim. Bo otóż mamy klamkomanetki Tiagry, mamy przerzutkę z tyłu GRX-a, z przodu jest zaś Microshift, a korba jest ProWheela 3622, czyli górska, no i kasetę 1134. No jakby się nie dało zrobić chociażby podstawowego GRX-a i by było w porządku. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo nie wiem, dać jakiś inny napęd, żeby chociaż był, nie wiem, wydaje mi się, że bardziej popularne byłoby założenie napędu 1 na 10, albo jakby było 11, to by było spoko, bo w sumie ten rower kosztuje prawie 10 tysięcy złotych i tutaj taki napęd jest słaby. Tak samo jak słabe są hamulce. Co prawda mamy tu Tektro HRD, czyli właśnie te hybrydowe, natomiast w tym przedziale cenowym bardziej bym oczekiwał hamulcy hydraulicznych. No i oczywiście honorable mention. Tutaj mamy Marina Gestalta. Też to samo, co mieliśmy w przypadku roweru za 5000 zł, ale tutaj już wersja jest XR, który jest na znacznie lepszych komponentach. No i on mieści się w przedziale 10 tysięcy złotych. I napęd tutaj jest Apex 1 na 12, czyli ten najnowszy, więc całkiem niezłe rozwiązanie. No i moja piąta propozycja, i w sumie to nie będzie taka pełnoprawna propozycja, którą z całego serca polecam, będzie Wojtek approved i tak dalej. Nie, no to jest taka ciekawostka bardziej bym to powiedział, bo to jest rower Argon 18 Grey Matter. A dlaczego o nim mówię? Ponieważ jest to jedyny rower w tym zestawieniu i chyba jedyny rower w przedziale do 10 tysięcy złotych, oczywiście gravelowy, który ma elektroniczny napęd, bo tutaj mamy napęd z trzema Rivala AXS Explore, więc w sumie za sam napęd można się zastanowić się nad tym rowerem. Ale z drugiej strony, no okej, dobra, fajnie wygląda. Wygląda bardzo nietuzinkowo, jeśli chodzi o samą ramę. Sam ten widelec wygląda tak klasycznie. Tak by się można było spodziewać, że taki banan to on będzie bardziej w rowerach takich klasycznych szosach, a tutaj mamy gravela. Natomiast no niestety cała para poszła w tym rowerze właśnie w napęd, ponieważ koła są słabe, opony są słabe, kokpit też jest słaby, no i tutaj prześwit jest tylko 42 mm, więc w sumie jak na współczesne standardy jest to mało. Natomiast on kosztuje, jak dobrze pamiętam, bo sobie niestety tego nie wpisałem, ale kosztuje coś w granicach 8,5 tysiąca złotych, ale można zamontować na przykład lepsze koła, można zamontować lepsze opony, no i już mamy w tych granicach 10 tysięcy całkiem nie najgorszy rower na elektronicznym napędzie. Natomiast tak jak mówię, no to jest rower jako bardziej ciekawostka, a nie to dla osób, które są zdecydowanie zakupić taki naprawdę fajny rower. No i oczywiście honorable mention i tutaj postanowiłem też wybrać alternatywę dla tego roweru, żeby był rower z elektronicznym napędem, tak mniej więcej troszkę powyżej 10 tysięcy złotych, a jest to znowu rower z Decathlonu, jest to Van Rysel NCR CF Allroad Apex, czyli też na Apexie AXS, tylko że to jest bardziej rower taki all-road, jak sama nazwa wskazuje. Tutaj jest prześwit bardzo mały, bo tutaj maksymalnie można mieć 38 mm, tak piszą, że może 38 może już ocierać o ramę i lepiej się trzymać tego 35, czyli to jest taki rower szosowy plus, czyli żeby sobie można było nim pojeździć bardziej po szosie, a jeśli chodzi o jazdę w terenie, no to żeby sobie tak lekki szuterek tylko zdobyć. Natomiast jest to rower, jeśli chodzi o całość tego roweru, to jest naprawdę dobry rower, bo jest karbonowa rama, może nie najlżejsza, ale jest karbonowa, czyli to jest duże wsparcie, jeśli chodzi o komfort. No mamy oczywiście AXS Explore, Koła może nie są jakieś mega, bo są to fulcrumy, natomiast fulcrumy są całkiem dobrymi kołami budżetowymi. No i koła tam, o ile dobrze pamiętam, tam jest coś koło 30 mm i są też nie najgorsze. Więc jeśli wolicie bardziej jeździć po szosie, a czasami zjechać z utartych szlaków, no to na Decathlonie też jest coś ciekawego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zestawienie rowerów gravelowych do 10 tysięcy złotych. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało moje zestawienie. Może macie własne przemyślenie, a może macie własne propozycje odnośnie właśnie najlepszych rowerów w tym przedziale cenowym. Dajcie znać w komentarzach oczywiście. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, no i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!